Miłość. Karty przełożyłam i tradycyjnie wylosuję trzy karty. Sedno, cesarz. Co wychodzi naprzeciw? Głupiec. Wynik, odpowiedź, rada. Koło fortuny. Sedno, cesarz. Miłość przy cesarzu to może być trudna miłość. Cesarz to jest realizacja zamierzeń, realizacja idei. To jest trzeźwa krytyka. Cesarz może pozbawić złudzeń co do charakteru związku. Cesarz kocha, ale nie jest łatwy w życiu. On nie jest pantoflarzem. Ma swoje zdanie. On pomaga i doradza. Nie lubi głupich kobiet. Ostro. Ale to jest cesarz. Od razu mówię, że trudno jest żyć z cesarzem. On szuka kogoś podobnego do siebie. Szuka kobiety podobnej do siebie. I przeważnie długo szuka. Może być zamknięty w sobie. Potrzebuje czasu, aby otworzyć się. Co wychodzi naprzeciw? Głupiec. Kompromitacja. Dziecko. Wiadomości. Kontakt. Podróż. To jest również nieodpowiedzialność. To może być takie niszczenie siebie. Człowiek boi się, że nie stanie na wysokości zadania. Staniesz na wysokości zadania. Jeżeli tego nie zrobisz, to będziesz głupcem. I później głupiec z ciebie będzie się śmiał. Wynik, odpowiedź, rada, koło fortuny. Koło fortuny pokazuje szczęście, samorealizację, nowe życie, nowy cykl. To są szczęśliwe przemiany. To jest odwrócenie złej pasy. Koło fortuny pokazuje miłość, która jest nam przeznaczona. I tego Wam życzę. Życzę Wam fajnej miłości. Dziękuję i życzę Wam wszystkiego dobrego. Pozdrawiam, Klara Tarot. Dbaj o siebie. Zapraszam również do oglądania i subskrybowania moich kanałów Klara Tarot i Klara Tarot Plus. Pozdrawiam, Klara Tarot. Dbaj o siebie.